Edukacja to jest w zasadzie bardzo ciekawe słowo, bo, bo edukacja składa się z jednej strony z poznawania faktów i, i co do faktów wszyscy mamy mniej więcej podobne, podobny dostęp do podobnej ilości faktów. Natomiast druga część edukacji, która u nas, że tak powiem, powoli, ale się zmienia, to uświadamianie sobie tego, co się dzieje. Tu dużą rolę odgrywa, odgrywają ostatnie lata z wysokimi temperaturami, z bardzo ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, które, że tak powiem, które nasilają się. I warto pamiętać, że patrząc z perspektywy samej edukacji, to ludzie wiedzą, że jest globalne ocieplenie. Natomiast mówiąc dość kolokwialnie, nie, dopiero zaczyna do nich docierać, że ta zmiana klimatu, ona, ona rzeczywiście zaczyna funkcjonować. I to wyraźnie widać w statystykach. Ludzie zauważają zmianę klimatu jako problem. Natomiast od uświadomienia sobie do konkretnego działania to jest kolejna droga i ona już, te, to uświadomienie, a działanie to jest droga przez bardzo różne rejony. Bo z jednej strony uświadomienie sobie zmiany klimatu i określenie siebie samego w relacji do zmiany klimatu, no buduje powoli, ale systematycznie buduje inny model zachowania. Jesteśmy coraz bardziej, coraz bardziej proklimatyczni. Wbrew pozorom jesteśmy coraz bardziej pro, proklimatyczni. Ale pamiętajmy, że uświadomienie sobie to też reakcja innych poziomów naszej rzeczywistości. Poziomu administracyjnego, który jest zbudowany według regulacji prawnych, czy też poziomu biznesowego, gdzie zysk jest rzeczą najważniejszą. Ciekawe jest to, że jeżeli chodzi o administrację, to często administracja już wykonuje różne ruchy w kierunku działań proklimatycznych, ale pamiętajmy, że administracja działa w zakresie prawa i w granicach prawa, co oznacza, że zmiana prawa będzie tak naprawdę determinować mocno aktywności na poziomie administracyjnym. Jeżeli chodzi o biznes, tu rzeczy dzieją się też w, w bardzo ciekawym kierunku, choć powoli, bo okazuje się, że firmy, które przyjmują profil proklimatyczny, zwyczajnie czerpią zyski z takiego profilu i to widać wyraźnie chociażby w notowaniach giełdowych spółek, które wprowadzają zmiany polegające na zamykaniu obwodów czy, czy redukcji emisji. Błąd, który w, w państwie takim jak Polska generalnie się bardzo mocno ten błąd upowszechnił, to jest błąd postrzegania rzeczywistości, bo zmiana klimatu to tak naprawdę zmiana wielu standardów. I można sobie wyobrazić, że są to koszty, ale w wielu przypadkach, gdy firma, określona firma narzuca te standardy albo określa te standardy, Na tym robi się wyniki finansowe, bardzo wyraźne wyniki finansowe. I to widać wyraźnie w wielu takich dużych firmach, jeszcze raz powiem, które już korzystają z zielonej energii, już działają proklimatycznie. My rzeczywiście w wielu miejscach, szczególnie na początku drogi dotyczącej ochrony klimatu, przyjęliśmy, przyjęliśmy bardzo pasywną i taką, bym powiedział, wręcz konserwatywną postawę. I to powoduje, że nam się wydaje, że zmiana klimatu to są tylko i wyłącznie wydatki. W krajach, a też i w firmach, które zrozumiały, że zmiana klimatu buduje przestrzeń do nowego funkcjonowania, do tworzenia nowej rzeczywistości, do budowania nowego kapitału, tam zmiany następują zdecydowanie szybciej i, i, i już mało kto rozpoznaje to jako koszt. Przykładem mogą być turbiny wiatrowe. Jeszcze dwadzieścia lat temu postrzegano turbiny wiatrowe jako koszt, szczególnie koszt dla państwa, innymi słowy dla podatników. Dzisiaj budowane są czy w Wielkiej Brytanii, czy w Danii turbiny wiatrowe, które, które nie, nie, nie otrzymują żadnego wsparcia ze strony państwa, bo już wyraźnie widać, że cały system, chociażby energetyczny Europy, zaczyna się zmieniać w kierunku odnawialnych źródeł energii. Powielanie tego konserwatywnego myślenia, że zmiana klimatu to tylko i wyłącznie straty i koszty, je, działa rzeczywiście na korzyść tych, którzy już w ten sposób nie myślą. I to jest jeden z powodów, dla którego w Polsce my wciąż, wciąż próbujemy wyrwać się z takiego zaklętego kręgu rozwoju, w którym opieramy swoje myślenie o rozwoju, o rozwiązania stare i już często nie, nieaktualne. To jest bardzo poważne zagadnienie o charakterze zarówno społecznym, jak i cywilizacyjnym, bo wciąż mówimy na przykład o pułapce średniego wzrostu, ale każdą zmianę, każdą zmianę, która zdarza się czy to globalnie, czy regionalnie, traktujemy jako zagrożenie. Z takiej pułapki średniego wzrostu nie da się wyjść poprzez rozumienie wszystkich zmian jako zagrożenia i w budowaniu w oparciu o to coraz bardziej konserwatywnego podejścia do rzeczywistości. Pytanie, kiedy rzeczywistość zacznie się toczyć w tym kierunku w Polsce? Na razie wygląda, że bardziej większe znaczenie ma wojna na Ukrainie, bo widać, że pod wpływem chociażby skoków ceny nieodnawialnych źródeł energii nagle odkryliśmy, że, że elektrownie atomowe są dobre, chociaż przez lata zachowywaliśmy się bardzo konserwatywnie i, i nie działaliśmy w tym kierunku. Myślę, że potrzebujemy trochę czasu, ale prędzej czy później uświadomimy sobie, że odnawialne źródła energii są dokładnie takim samym, taką samą alternatywą dla now, czy, czy taką samą nową rzeczywistością dla systemu energetycznego, jak elektrownie atomowe. Póki co jesteśmy zacofanym krajem, jeżeli mówimy o systemie, mówimy o systemie energetycznym, w którym tak naprawdę nie robi się nic oprócz tego, co opłaca się w bardzo krótkim terminie.
I to jest błąd, bo gdy spojrzymy na duże gospodarki świata, one już dawno, już dawno odpowiedziały pozytywnie na, na, na koncepcję ochrony klimatu. Proszę spojrzeć na ogniwa fotowoltaiczne na naszych dachach. One są produkowane najczęściej albo w Niemczech, albo, albo w Chinach. Chiny, które często obarcza się o różne złe intencje, no, w naturalny sposób zrozumiały, że w zmianie klimatu i w ochronie klimatu jest, jest biznes. Proszę spojrzeć na elektryczne samochody. Wydawałoby się zwykłą fanaberią europejskich urzędników, no ale zarówno koreańskie, jak i japońskie koncerny samochodowe produkują, prześcigają się w produkcji coraz to nowych modeli elektrycznych. Ta rzeczywistość, ona już się toczy. Tak długo, jak będziemy się, im dłużej będziemy się tej rzeczywistości opierać, tym dłużej będziemy tkwić w zacofaniu, a co gorsza, tak naprawdę będziemy coraz bardziej pogarszać nasz poziom konkurencyjności względem, względem tych gospodarek, które już przyjęły kurs proklimatyczny. Może ostatnim bardzo dobrym przykładem jest, jest przykład prezydenta Stanów Zjednoczonych, który zaraz po, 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 po elekcji, po wyborze przywrócił porozumienie paryskie. Mówię, mam tu na myśli, mam tu na myśli Joe Bidena. Proszę zauważyć, jeżeli to jest tak drogie i to się nie opłaca, to jak największa gospodarka świata mogła wpędzić swoich, swoich producentów, swoich biznesmenów w tarapaty? Już dawno wiadomo, że to nie są tarapaty, tylko to jest szansa na rozwój i na dominację światową. My tego nie widzimy. W Polsce naprawdę nie widzimy tego. Przyjęło się, że ochrona klimatu, ochrona środowiska jest kosztem, a nie zrozumiano w ogóle, że, że jest szansą na silny rozwój, na, na działania o charakterze zarówno globalnym, jak i lokalnym. Wszyscy, którzy, którzy przeżyli rewolucję węglową w Polsce, a jest tych ludzi już niestety mało, bo rzeczywiście jest tak, że rewolucja węglowa czy rewolucja energetyczna w oparciu o węgiel odbyła się w latach pięćdziesiątych, mieli dokładnie takie samo, takie same obawy i uwagi dotyczące, dotyczące zmiany systemu energetycznego. Zawsze, gdy przychodzi nowe, ludzie nie rozumiejąc i nie, nie umiejąc sobie wyobrazić przyszłej rzeczywistości, będą kontestować wszystkie rozwiązania. To jest naturalna cecha człowieka, że, że tego, czego nie rozumie albo czego sobie nie potrafi wyobrazić, uznaje za zagrożenie albo, albo stan, który, o którym nie powinniśmy myśleć. Gdy mówimy o turbinach wiatrowych, jedna bardzo ważna uwaga. Ile węgla zużywają turbiny wiatrowe, gdy już produkują energię? Zero. Ile zużywa energię, ile zużywa elektrownia węglowa węgla, gdy produkuje energię? Olbrzymie ilości. Różnica między Używaniem węgla, a nie używaniem węgla, tylko wiatru, jest przepastna. Tylko wcześniej w ekonomii nie można, nie było można tego w żaden sposób zauważyć. Dzisiaj chociażby produkcja z turbin wiatrowych energii elektrycznej po pierwsze jest tańsza. Gdy mówimy o składowaniu turbin wiatrowych czy o recyklingu, proszę pamiętać o hałdach pogórniczych, które w zasadzie zalegają w naszym krajobrazie w wielu miejscach. Proszę pamiętać o tym, że turbiny, które działają w elektrowniach węglowych, tak samo się zużywają i tak samo, tak samo wymagają odpowiednich napraw. Każdego roku bloki energetyczne są poddawane różnego rodzaju inspekcjom, a często naprawom, bo to po prostu się w naturalny sposób dzieje. To nie jest tak, że turbina wiatrowa wymaga napraw. Nawiasem mówiąc, wymaga bardzo mało napraw. W zasadzie mikroskopijnych napraw w porównaniu do, do turbin, które są używane w elektrowniach węglowych, a złożoność chociażby systemu takiego, bym powiedział, transportowego, zasilającego w, w samej elektrowni węglowej jest totalnie większa w porównaniu do, do rozwiązań o charakterze czy w opartych o odnawialne źródła energii. Jeszcze jedna ważna rzecz w tym, w tym wszystkim. Pamiętajmy, że ta rzeczywistość, którą znamy, do niej jesteśmy przyzwyczajeni. Nam się wydaje, że, on, że to jest normalność. Nie jest normalnością sytuacja, w której my co roku w miastach widzimy, czym oddychamy. Mam tu na myśli zadymienie. E, ogrzewanie powinno być realizowane przy pomocy energii elektrycznej wodoru, bo my de facto co roku notujemy kilkadziesiąt tysięcy zgonów tylko dlatego, że budujemy swój rozwój gospodarczy od lat pięćdziesiątych w oparciu o zanieczyszczone powietrze. Warto o tym pamiętać, bo gdy mówimy o ekonomii, to też to ekonomia nie może się odbywać kosztem życia ludzi. My się do tego przyzwyczailiśmy. Mamy wrażenie, że, że to nie ma żadnego znaczenia, ale za każdym razem, gdy robi się chłodno w Polsce, proszę wieczorem wyjść przed dom i zobaczymy, że czujemy, czym oddychamy. Powietrze generalnie nie powinno w ten sposób pachnieć. Działanie w zasadzie musi być realizowane wielopoziomowo. My z naszymi decyzjami takimi konsumenckimi, codziennymi wytwarzamy niesamowitą presję na wszystkie, na wszystkie organizacje, na wszystkie firmy, które nam dostarczają dóbr. Za każdym razem, gdy podejmujemy decyzję proklimatyczną, oczywiście pytanie, czy robimy to w sposób świadomy, za każdym razem jest to sygnał dla dużej ilości firm, przedsiębiorstw do tego, żeby się zmieniać, żeby zmieniać się w kierunku nowej rzeczywistości. Z drugiej strony trzeba też pamiętać o systemach ekonomicznych i systemach społecznych wyrażonych czy, czy to przez duże korporacje, czy też przez, jeszcze raz powiem, administrację, czy, czy aparat państwowy. Tutaj pamiętamy, że kolejny raz wybierając chociażby w wyborach odpowiednie osoby, my dajemy wyraz temu, na ile interesuje nas Konwersja energetyczna. Proszę pamiętać, że ludzie, którzy podejmują decyzje, ci, że tak powiem, z górnych poziomów podejmowania decyzji, oni tak naprawdę zawsze podejmują decyzje w oparciu o to, co chcą ludzie. Nawet jeżeli jest to w sposób niejawny, zawsze się odbywa w ten sam sposób. Więc siła pojedynczego konsumenta wydaje się żadna, jednakowoż upowszechnienie modelu myślenia absolutnie nie zmienia rzeczywistość. Przyswojenie faktów i uświadomienie się, uświadomienie to jest w zasadzie początek drogi. Inna sprawa, jak długo ta droga będzie trwała, jak bardzo będziemy zdeterminowani w tej drodze. Tu potrzebny jest taki, bym powiedział, wieloletni konsensus, trochę jak w kwestii budowy elektrowni atomowych. Badania naukowe jednoznacznie wskazują, że człowiek do, do, dokłada tą swoją cegiełkę do rzeczywistości i to w zasadzie zmienia rzeczywistość klimatyczną radykalnie. Proszę pamiętać, że ta, często te wypowiedzi typu nie mam wpływu na rzeczywistość, one by były prawdziwe, gdybyśmy mieli średniowiecze albo nie wiem, siedemnasty wiek. Wtedy rzeczywiście populacja ludzka była nieduża i nie korzystała z zasobów, zasobów nieodnawialnych źródeł energii, tylko korzystała z tego, co znajduje się w otoczeniu. Z drewna, nie wiem, z wody płynającej w rzekach i, i, i z takich najprostszych, czy zdobywała w najprostszy możliwy sposób te dobra. Dzisiaj nasza ingerencja jest daleko głębsza i co ważne, jest, populacja jest kilkukrotnie, żeby nie powiedzieć kilkunastokrotnie większa niż w czasach, gdy formułowano twierdzenia braku wpływu człowieka na rzeczywistość. Następna rzecz, warto o tym pamiętać. Mówimy o tym, jak zmieniają nam się oceany, jeziora i rzeki. Często zauważamy, szczególnie w tym roku w przypadku Odry, zauważamy, że są one zanieczyszczone. Więc człowiek absolutnie skutecznie oddziałuje na rzeki, na hydrosferę. Oddziałuje także na glebę. Pamiętamy wiele gleb, które, które zmieniły się, często zostały zanieczyszczone pod wpływem przemysłu. I dziwnym trafem atmosferę traktujemy jako sferę, w której nic się nie dzieje. To bardzo dziwne, bo jeżeli, jeżeli osiem miliardów ludzi oddziaływuje na glebę, wodę, oceany, góry, środowisko, zwierzęta, to jakim cudem nie oddziałuje na atmosferę? Jest w tym nawet taka, bym powiedział, nie, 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 niesolidność logiczna, której trudno, której trudno przyznać po prostu rację. Pamiętajmy, że atmosfery mamy tylko dwadzieścia kilometrów nad swoimi głowami. To nie jest dużo. Jeszcze raz powiem, dla ośmiomiliardowej populacji to jest praktycznie niewiele.